Siemanko, ja jestem Veskin, a dziś przyjrzymy się najnowszemu trailerowi gry Dying Light The Beast. W tym materiale omówimy sobie kluczowe elementy zaprezentowane w zwiastunie, takie jak nowy antagonista, miejsca akcji, nowe mechaniki, losy Kyle'a Crane'a oraz potencjalne spotkanie z Aidenem. Zapraszam do oglądania. Nowy antagonista. W Dying Light The Beast głównym przeciwnikiem Kyle'a jest tajemniczy Baron. Zwiastun sugeruje, że Baron to postać o nieznanej przeszłości, która przeprowadzała brutalne eksperymenty na Crane'ie przez ponad dekadę. Jego motywacje pozostają niejasne, ale jego działania wskazują na dążenie do kontroli nad zainfekowanymi oraz manipulację ludzkimi genami. Baron wydaje się być postacią o ogromnej władzy i wpływach, co czyni go niezwykle niebezpiecznym przeciwnikiem. Jego obecność w Castor Woods wprowadza atmosferę strachu i niepewności wśród ocalałych. Jego zaawansowana technologia i zasoby sugerują, że posiada rozległą sieć kontaktów i dostęp do rzadkich materiałów. Antagonista wydaje się być bardzo ciekawą postacią i mam nadzieję, że w przyszłości dowiemy się o nim czegoś więcej. Miejsca akcji. Akcja gry toczy się w Castor Woods, niegdyś popularnym regionie turystycznym, który po wybuchu epidemii został opuszczony i zapomniany. Zwiastun ukazuje gęste lasy, bagna, opuszczone wioski oraz zrujnowane obiekty przemysłowe, które tworzą mroczny i niepokojący klimat. Castor Woods to miejsce pełne tajemnic, gdzie natura stopniowo odzyskuje kontrolę nad pozostawionymi przez ludzi strukturami, tak samo jak w Villedorze. Dynamiczne warunki pogodowe oraz cykl dnia i nocy wpływają na rozgrywkę, zmieniając zachowanie zainfekowanych i dostępność niektórych obszarów. Region ten skrywa liczne sekrety, które będziemy musieli odkryć poprzez eksplorację. Różnorodność terenów, od gęstych lasów po otwarte polany, zapewnia zróżnicowane doświadczenia podczas rozgrywki. Obecność różnych frakcji walczących o przetrwanie dodaje głębi fabularnej i wpływa na decyzje podejmowane przez gracza. Mam nadzieję, że w Castor Woods powstały nowe frakcje, którym będziemy mogli bliżej się przyjrzeć. Nowe mechaniki i bronie. Zwiastun Dying Light The Beast wprowadza kilka innowacyjnych mechanik, które odświeżają rozgrywkę. Jedną z nich jest tryb bestii, który pozwala Kyle'owi Crane'owi na wykorzystywanie nadludzkich zdolności, takich jak zwiększona siła czy szybkość. System craftingu został rozszerzony, pozwalając na tworzenie unikalnych broni i gadżetów z zebranych materiałów. W arsenale pojawią się nowe bronie, takie jak bazuki, miotacze ognia czy bronie z wybuchowymi pociskami UV. Dodano także możliwość modyfikacji broni palnej, co pozwala na dostosowanie jej do własnego stylu gry. Oczywiście bronie, które są dostępne w drugiej części, również się pojawią. Będziemy mieli również możliwość jazdy samochodem, tak jak miało to miejsce w The Following. Zmieniające się warunki pogodowe sprawią, że w trakcie deszczu podczas jazdy możemy mieć utrudnione sterowanie i wpaść w poślizg. Widok kierowania pojazdem będzie dostępny z pierwszej, jak i trzeciej osoby. Oprócz tego niektóre modyfikacje w broni otrzymają wzmocnienie, jak na przykład elektryczność. Nowe mechaniki na pewno wprowadzą świeżość do rozgrywki i walka oraz eksploracja będzie o wiele ciekawsza niż wcześniej. Losy Kyle'a Crane'a. Jego powrót do świata zewnętrznego to także konfrontacja z rzeczywistością, która zmieniła się podczas jego nieobecności. Crane musi nauczyć się funkcjonować w nowym, jeszcze bardziej brutalnym świecie, gdzie ludzkość niemal straciła wszelką nadzieję.
Wraz z odkrywaniem kolejnych tajemnic Castor Woods zaczyna zdawać sobie sprawę, że jego własna przeszłość jest kluczem do rozwiązania zagadki nowej epidemii. Wciąż nawiedzają go wspomnienia o Haranie i ludziach, których nie zdołał uratować, co prowadzi go do wewnętrznych konfliktów. Jego mutacje czasem wymykają się spod kontroli, zmuszając go do walki z własnym ciałem i psychiką. Crane nie tylko szuka zemsty na Baronie, ale również stara się znaleźć lekarstwo na swoje zmienione DNA. Jego podróż jest nie tylko fizyczną walką o przetrwanie, ale też duchową podróżą ku zrozumieniu swojego nowego miejsca w świecie. Staje przed trudnymi wyborami moralnymi, czy wykorzystać swoje nowe zdolności do walki, czy znaleźć sposób na powrót do normalności. Każda decyzja, jaką podejmie, wpłynie na kształt historii i przyszłość ocalałych w Castor Woods. Czy Kyle Crane i Aiden Caldwell się spotkają? W trailerze pojawiały się subtelne wskazówki, że Aiden Caldwell, protagonista z Dying Light 2, może odegrać kluczową rolę w historii The Beast. Chociaż początkowo nie jest jasne, w jaki sposób ich ścieżki się skrzyżują, przecieki sugerują, że Aiden został wysłany do Castor Woods przez jedną z frakcji w Villedor, aby zbadać tajemnicze eksperymenty. Jego spotkanie z Crane'em może nie być od razu przyjazne. Aiden może postrzegać go jako zagrożenie ze względu na jego mutację. Gdy jednak obaj bohaterowie zdadzą sobie sprawę, że mają wspólnego wroga, mogą połączyć siły, by stawić czoła Baronowi i jego zainfekowanym eksperymentom. Ich relacja może dynamicznie ewoluować od wrogości do współpracy, a może nawet rywalizacji o to, kto powinien decydować o losie Castor Woods. Możliwe, że gra pozwoli nam wybierać, czy Crane i Aiden zostaną sojusznikami, czy ich drogi rozejdą się w zupełnie innych kierunkach. Nowi przeciwnicy i mutacje zarażonych. W zwiastunie widzimy kilka nowych, przerażających odmian zainfekowanych, które stanowią jeszcze większe zagrożenie niż kiedykolwiek wcześniej. Wśród nich wyróżnia się Stalker, cichy, ale śmiertelnie groźny mutant, który potrafi kamuflować się w cieniu i zaskakiwać gracza z ukrycia. Jego inteligencja i umiejętność wspinania się sprawiają, że walka z nim wymaga sprytu. Titan, ogromny, opancerzony zainfekowany, który jest niemal nie do zatrzymania. Jego siła pozwala mu niszczyć ściany i przewracać pojazdy, a każda konfrontacja z nim to walka o przetrwanie. Lewiatan, czyli tajemnicza istota, która zdaje się być wynikiem eksperymentów Barona. Posiada zdolność mutowania podczas walki, co sprawia, że żadna taktyka nie jest wobec niego w pełni skuteczna. Screamer, przerażająca postać, która swoim paraliżującym krzykiem przyciąga hordy zainfekowanych. Jest to przemieniec, którego mogliśmy już wcześniej spotkać w Dying Light 2. Każda próba podejścia do niego może skończyć się otoczeniem przez zombie. Każda z mutacji zmienia sposób rozgrywki i wymaga od gracza dostosowania strategii walki. Dodatkowo doświadczymy nowej odmiany wirali oraz zwykłych zarażonych. Zainfekowani w Castor Woods są silniejsi, bardziej inteligentni i nieprzewidywalni, co sprawia, że przetrwanie jest jeszcze większym wyzwaniem. Dodatkowo mamy kilka ciekawych nawiązań z pakietu Hazmat GRE, który ostatnio pojawił się do kupienia. Nie są to oficjalne informacje, ale możemy zauważyć kilka powiązań z najnowszym DLC. Mianowicie, jednym z nich jest motyw GRE, czyli organizacja Global Relief Effort, która odegrała kluczową rolę w fabule pierwszego Dying Lighta i miała wpływ na wydarzenia w dwójce. Bardzo możliwe, że Dying Light The Beast bardziej rozwinie wątek eksperymentów GRE, co mogłoby wyjaśnić pojawienie się tego pakietu jako nawiązania.
Następnie mamy strój Hazmat. W Dying Light The Beast wątkiem przewodnim mogą być eksperymenty prowadzone przez antagonistę Barona. Jeśli nowe DLC skupi się na tajemniczych laboratoriach, mutacjach i nieznanych substancjach, strój ochronny może być symbolicznie powiązany z tym światem. Dodatkowo podobny strój mogliśmy zobaczyć w ostatnim trailerze. Nowe wyposażenie. Broń i akcesoria w zestawie GRE Hazmat Bundle mogą być zapowiedzią nowego ekwipunku, który pojawi się w dodatku. Zwłaszcza jeśli Dying Light The Beast będzie bardziej skoncentrowany na technologii GRE i ich eksperymentach na zarażonych. Tajemnicze urządzenie. Na drugim planie możemy zobaczyć urządzenie laboratoryjne, które również było pokazane na trailerze w momencie, jak Crane zaczął się buntować. Czy to oznacza, że w przyszłości twórcy będą chcieli pokazać więcej zestawów i ukrytych motywów nawiązujących do dodatku? Pozostaje nam obecnie czekać na kolejne informacje. Nowy dodatek na ten moment jest zapowiedziany na lato 2025 roku i mam nadzieję, że to się nie zmieni. Akcja toczy się oczywiście po wydarzeniach z drugiej części gry, ale liczę również na jakieś retrospekcje w fabule z czasów, kiedy Kyle był królikiem doświadczalnym. Generalnie Dying Light The Beast zapowiada się na jeden z najciekawszych dodatków w historii serii. Powrót Kyle'a Crane'a, nowe mechaniki, zróżnicowane lokacje i przerażające mutacje przeciwników sprawiają, że DLC może być prawdziwym hitem. Trailer pozostawia wiele pytań, ale jedno jest pewne. Czeka nas historia pełna napięcia, akcji i dramatycznych wyborów. Czy Kyle Crane odnajdzie swoje człowieczeństwo? Czy Aiden Caldwell okaże się jego sprzymierzeńcem czy rywalem? Jakie sekrety skrywa Baron i jego laboratoria? Mam nadzieję, że już wkrótce dowiemy się więcej szczegółów. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o nowym trailerze i czego najbardziej oczekujecie po tym dodatku. Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych informacji o grze. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.